Tor, tor w Rzeszowie jakoś nie jest najtrudniejszym torem na świecie, aczkolwiek trzeba też tam dysponować dobrym, szybkim sprzętem, dobrym spasowaniem. Generalnie no, trzeba spełniać to, co zazwyczaj powinno mieć miejsce na torze żużlowym. Ale tak, to prawda, nasi zawodnicy lubią ten tor i myślę, że też fakt, że jakoś jesteśmy na tej fali jakoś wznoszącej, bo nasi liderzy też i w Szwecji potwierdzają, że są w dobrej dyspozycji. Komplet Jarosława Hampela, komplet Piotra Pawlickiego, niezły występ Patryka, e, przepraszam,
Protasiewicza, Rafała.
Ale Pawlicki też dobrze pojechał.
Protasiewicza. Także myślę, że tutaj myślę, że tutaj jakichś pro, problemów większych nie ma i, i powodów do niepokoju.
Stres wyjazdowy.
Oczywiście e, oczy nas wszystkich skierowane są najbardziej na, na pozycję Jonasa Davidssona, który tutaj może być kluczową postacią w tych najbliższych naszych najważniejszych w sezonie meczach. No, w Rzeszowie zaprezentował się ostatnio bardzo dobrze i mam nadzieję, że nie gorzej będzie teraz. Co do przygotowań, dosyć, można powiedzieć, z marszu. Wczoraj Liga Szwedzka, daleka droga do Rzeszowa na jakieś treningi przed meczem wyjazdowym jest niezmiernie mało czasu. Dodatkowo jeszcze utrudnienia związane z budową, bo jak Państwo zobaczycie dzisiaj na stadionie stoją na torze tak szczegółowo dwa ogromne dźwigi, także dzisiejszy trening jest też nawet w żaden sposób niemożliwy. I tu jest dodatkowy problem. Wyjazd do Rzeszowa, tam myślę, że zawody i dosyć sprawny powrót do domu, aby przygotować się na mecz na mecz z Częstochową, gdzie mamy przewidziany trening główny w piątek i jeżeli będzie jeszcze jakaś potrzeba spróbowania, przetestowania sprzętu, na pewno będzie taka możliwość w sobotę. Skupiamy się na tym, co przed nami. Przed nami mecz, mecz z Rzeszowem. No dla nas jakoś tak nie do końca tutaj najważniejszy. Wynik tego meczu dla nas niewiele zmienia. Na pewno kluczowym meczem będzie mecz Częstochowa. Z Rzeszowem jest dla nas etapem przygotowań do tych najważniejszych meczy, czyli do, do playoffów, czy do tego meczu w Częstochowie i nie ma takiej możliwości, żeby odpuszczać jakikolwiek. My chcemy mieć obraz sytuacji, kto w tym momencie czym dysponuje i jedziemy tam, myślę, że wszyscy zawodnicy maksymalnie zmobilizowani, a najbardziej ci, których los w składzie jest niepewny, niepewny, tak? Czyli mam na myśli tutaj akurat drugiego juniora, czy, czy Jonasa Davidsona. Ta zmiana może nastąpić w każdej chwili. Myślę, że jak zresztą podkreślałem od początku, no jeżeli chcemy jechać o medale, musimy mieć Jonasa w, przynajmniej w dobrej dyspozycji, może nie w życiowej formie, ale przynajmniej w dobrej dyspozycji, stąd ta szansa dla niego, zresztą po dobrym meczu z Gnieznem na wyjazd do Rzeszowa. Zobaczymy, jak to się rozwiąże. Nikomu nie mówimy do widzenia, każdy ma szansę. Z Adrianem rozmawiałem dosyć długo, bardzo mi się podoba jego postawa, że on oczywiście te decyzje przyjmuje, dalej pracuje, trenuje, myśli o, o sprzęcie i tak dalej, także to jest pocieszające. I, i czekamy, co się, co się wydarzy, co się wydarzy w Rzeszowie. Dalsze decyzje na pewno zapadną po tym meczu.